Cześć jeszcze raz. Stwierdziłem, że nagram jeszcze jeden film, bo mam kilka od Was pytań, które się powtarzają, więc od razu może na nie odpowiem. Za chwilę też będę czyścił pamięć w tym Pixelu, wysyłam go do nowego właściciela, w zasadzie to mu nawet go dostarczę, więc jest to ostatnia moja okazja do tego, żeby porównać sobie te dwa telefony. A film chciałem nagrać też drugi, dlatego że im dłużej używam Vivo, tym mam oczywiście więcej wniosków na temat tego, czego mi brakuje, a co mi się bardzo podoba w tym telefonie. Przy okazji przyszło mi nowe etui. <clears throat> Oba są z AliExpress. Można tam naprawdę fajne case'y kupić za nieduże pieniądze, około dwudziestu złotych, <clears throat> piętnastu, trzydziestu, zależy na co się zdecydujecie. No dobrze, gdybym miał skrócić to, co chcę powiedzieć, to rzekłbym tak. Vivo ma dużo, dużo, dużo lepszy aparat, nagrywa dużo lepsze filmy i to jest w zasadzie chyba jedyna, moim skromnym zdaniem, przewaga nad Pixelem. Pixela używało mi się jednak dużo lepiej, ze względu oczywiście, co jest logiczne, na rozmiar tego urządzenia, ale też na to, że ten system tutaj czysty działa tak, jak został przez Google'a po prostu stworzony, napisany pod to konkretne urządzenie, pod ten hardware. Ale nie jest to dla mnie żadną niespodzianką. No tutaj mam chiński soft, który starałem się dopasować pod swoje widzimisię i trochę na siłę zrobiłem z niego Pixela. I o tym też chciałem powiedzieć, o kilku rzeczach, które w międzyczasie wyszły, a które mi się jednak nie do końca podobają. Ale to wszystko to jest kwestia przyzwyczajenia. Mimo to, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, ja chciałbym przeskoczyć na Pixela dziesięć Pro i nie widziałem sensu w przechodzeniu tam z tego modelu, dlatego kupiłem ten, żeby go potestować. I na dzień dzisiejszy jestem coraz bliższy tej decyzji, że jednak tego Pixela dziesięć Pro kupię, a, a z Vivo zrezygnuję, mimo tego fantastycznego aparatu. No ale zobaczymy jeszcze, co Pixel dziesięć Pro pokaże. Co mi się mniej podoba jeszcze w porównaniu do tego, o czym mówiłem wcześniej w poprzednim filmie. Pierwsza rzecz to faktycznie brakuje, słuchajcie, tego gestu tutaj dolnej, który możemy, który możemy sobie na Pixelu bardzo szybko przechodzić między aplikacjami. Udało mi się jedyne co zrobić, to zrobić taki gest wywoływania szybszego e, ostatnio użytych aplikacji <clears throat> i w tym widoku, kiedy jestem na przykład w przeglądarce, e, no to jest jakiś sens, żeby tego użyć i po prostu sobie przeskoczyć między dwoma ostatnimi apkami. Jakoś to w miarę działa. Link do tego, jak to zrobić, zostawię Wam w opisie, bo te filmy już są wszystkie, co prawda nie po polsku, ale dostępne na YouTubie, więc ja nie będę się powtarzał i nagrywał tego samego. Nie chodzi mi o wyświetlenia, tylko o to, żeby Wam pokazać, jakie też możecie mieć odczucia, bo najprawdopodobniej podobne do mnie. Więc to udało mi się w miarę ograć, ale no to, jak to działa na Pixelu, no jednak jestem do tego przyzwyczajony i, i gdzieś tam troszeczkę mi to przeszkadza. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, udało mi się finalnie zrobić bardzo fajną rzecz, która jest w Pixelach, a mianowicie wejdźmy sobie na jakąś tam stronę internetową. <clears throat> Dzisiaj wiadomo wszyscy o wyborach prezydenckich.
E, Circle to search, tak? Czyli żeby zaznaczyć, przytrzymując paluszek na belce, e, konkretny obszar i on zostanie wtedy, nie będzie Trzaskowski, wyszukany w Google. Zobaczcie. O. Jeszcze raz. Tada! Udało mi się to ogarnąć. Musiałem za to zapłacić jakieś dwanaście złotych za aplikację, która jest dostępna w sklepie Play, po to, żeby uruchomić po prostu ten gest tej belki. E, I link do tego, jak to zrobić, też Wam e, zostawię w komentarzu. Więc bardzo mnie denerwowało to, że nie byłem w stanie tego ogarnąć. Na szczęście teraz, e, na szczęście teraz tą funkcjonalność mam. Kolejna rzecz, miałem problemy z Google Feed. Tak jak pokazywałem na poprzednim filmie, ten Google Feed miałem z tej strony. Ja go w tej chwili wyłączyłem, bo zdarzało się, że kiedy klikałem na konkretny link, to on mi się w ogóle nie otwierał. Było zero reakcji ze strony tej nakładki na Nova Launcher, więc włączyłem sobie tą nakładkę, również Nova Launcher. Ona jest niedostępna w wersji, którą macie w sklepie Play, chyba że włączycie sobie dostęp do bety, bo to jest najnowsza beta i ona coś takiego ma. Tu podpiąłem sobie najczęściej używane aplikacje, jakąś tam widok mapy na zachmurzenie, które idzie, bo będzie później padać, więc sobie to po prostu śledzę takie rzeczy. Natomiast z Google Feed dalej korzystam na zasadzie takiej, że klikam sobie tutaj po prostu w Google'a, no i to jest, zobaczcie, dokładnie to samo, co mamy na Pixelu, idąc na ten dedykowany ekran z lewej strony, jak widać. Tak. A kolejna rzecz to jest, um, chciałem, mam tutaj notatkę, chciałem opowiedzieć o poręczności. Faktycznie jak biorę do ręki Pixela, jak sobie go z jedną ręką obsługuję, no to jest po prostu bajka. To jest jednak, nie wiem, no to chyba też jest kwestia przyzwyczajenia, ale to jest jednak trochę, trochę cegła, nie? Już szczególnie biorąc pod uwagę wagę, nie, pod uwagę wagę, biorąc też pod uwagę to, jak duży jest ten, ten aparat tutaj, no i wagowo, no to jest tak, no mam odczucie w ręce, jakby on był cięższy. Pewnie nie jest o wiele, wiele cięższy, ale o jakieś, nie pięćdziesiąt procent. Takie mam odczucie, oczywiście tak nie jest realnie. Kolejna rzecz, która mi się nie do końca podoba w tym telefonie, to spodziewałem się, że jednak będzie on dłużej trzymał na baterii. No wiadomo, większy ekran, nowszy procesor jakiś tam, nie, chociaż to powinno akurat wpływać pozytywnie na baterię. Silikonowo-karbonowa bateria sześć tysięcy miliamperogodzin i powiem szczerze, że jak robi się dużo zdjęć, to dodatkowo ten telefon się nagrzewa tu. Czuć normalnie ciepło i ja tego nie mam w Pixelu, nigdy tego nie miałem tu i to jest dla mnie nowe doświadczenie. Znaczy nowe, no miałem tak w innych telefonach, ale nowe po siedmiomiesięcznej tutaj przygodzie z Pixelem i nie do końca mi się to podoba. Bateria leci w oczach po prostu, jak ym, korzysta się z tego telefonu, robiąc dużo zdjęć czy nagrywając filmy. E, raczej mi się nie podobasz, nie dziękuję. Jak teraz spojrzymy, mam w pełni naładowaną baterię, to teoretycznie na osiem godzin screen on time wystarczy. Tak, mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent baterii w tej chwili. Um, Czy tak jest? No jak wczoraj dużo używałem baterii, no to mi gdzieś tam ten czas spadł do sześć trzydzieści bodajże. I telefon był wyraźnie ciepły, tak jak mówię. Także ma sens, jeżeli ktoś chce ten telefon mieć na dłużej, no ja zmieniam często telefony, więc i tak zamówiłem Photography Kit, czyli ten taki dodatek, akcesory, akcesoria do, do telefonu, żeby przerobić go w taką kamerkę. Czekam, aż to do mnie przyjdzie. Zamówiłem cały duży zestaw razem z tą lunetą. Natomiast ten podstawowy zestaw ma w sobie etui i taki um, grip, w którym znajduje się bateria dwa tysiące trzysta miliamperogodzin i to faktycznie ma sens dla tego telefonu, no bo jednak żre bateria głupi przy robieniu zdjęć, jak ktoś wybiera się gdzieś na przykład z rodziną, wie, że będzie danego dnia wykonywał dużo fotek, to warto chyba w takie konkretne akcesorium się zaopatrzyć. Czy w tą lunetę, która kosztuje drugie tyle, ile sam zestaw z tym gripem, nie do końca jestem pewien, ja jedno z drugim przetestuję i na pewno dam Wam znać na tym kanale, więc możecie dać lajka i zasubskrybować, bo materiały o tej lunecie myślę, że się pojawią, o całym tym zestawie do fotografowania. No i ostatnia rzecz, to jest to właśnie pytanie, o którym na początku wspomniałem, które często się pojawia, to jest, i nagrałem też angielską wersję tego filmiku poprzedniego, czy on obsługuje VoLTE i VoWiFi. Jak widzicie tutaj, ja jestem teraz w zasięgu VoWiFi, to jest ta ikonka obok baterii, e, natomiast ona domyślnie nie jest aktywowana w ogóle w tym telefonie, e, to znaczy opcja włączenia VoWiFi i VoLTE. Jak wejdziemy sobie teraz w, w Mobile Network, tutaj wejdziemy sobie w SIM card i tutaj jak widzicie e, mam faktycznie um, Wi-Fi calling i VoLTE H D Call. Także y, są te opcje i można na spokojnie je włączyć. Mi nie do końca, jakoś chyba nie widziałem, żeby mi się włączył VoLTE na tym telefonie. Może nie jest wspierany po prostu. Yy, mam w Wikingach, czyli to lata wszystko na zasięgu Playa, ale nie widzę żadnej różnicy w jakości rozmów pomiędzy Pixelem a pomiędzy yy, Vivo. Z tego jestem normalnie zadowolony, nie widzę tu żadnej poprawy, ani żadnej, żadnego, yy, żadnego pogorszenia tej jakości rozmów, więc, więc tak naprawdę, jeśli o to chodzi, to myślę, że nie powinniście się martwić, ale no znowu trzeba pogrzebać, żeby te opcje wyciągnąć i do nich też jako trzeci dam Wam link w opisie do tego filmu. I to jest w zasadzie chyba tyle. Generalnie sprzęt, jakby się przyzwyczaić do tych wszystkich <clears throat> dziwactw, o których wspomniałem, jakby go sobie naprawdę porządnie ustawić, pododawać te pierdoły typu właśnie Circle to Search i tak dalej. No tu wy-, wywala jakiś błąd, że A I coś tam nie działa, ale to chodzi oczywiście o natywny, o natywny A I, który wyłączyłem. No to y, gdzieś tam e, no, da się z tego telefonu generalnie normalnie korzystać. No tyle, że nie macie wiadomo na miejscu supportu, nie macie na miejscu gwarancji. No i cóż, chyba tyle. Ja się na razie z Pixelem dziewięć Pro żegnam. On idzie do nowego właściciela i będę za nim tęsknił, ale najprawdopodobniej będę kupował następcę. A póki mam ten telefon, to będę się delektował tymi przepięknymi zdjęciami, które produkuje ten telefon. Naprawdę, e, no Pixel nie ma startu, co tu dużo mówić. Natomiast czy, czy, czy sam aparat to jest yy, To jest coś, co powinno zdecydować o tym, że jednak na co dzień korzysta się z takiego urządzenia. No, jeszcze nie jestem do końca przekonany, no ale zobaczymy, jak to dalej będzie. Także tyle ode mnie, trzymajcie się. Jak macie pytania, to oczywiście walcie w komentarzach, staram się na bieżąco odpowiadać. A, i dajcie znać, czy w ogóle takie filmy z, z moich subiektywnych wrażeń de facto mają sens, czy, czy wy macie inne w zasadzie zdanie i, i gdzieś tam takie materiały nie są nikomu do niczego potrzebne. Dzięki, trzymajcie się, siemka.